Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel it through the night. It's a different sight, uh.
Zwycięzca dzisiejszej walki Karol Łasiewicki, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
No to na początku zapytam oczywiście o sam początek, bo dużo było tych ciosów na wątrobę. To był taki plan?
Szczerze mówiąc, to ja nie, nie miałem planu żadnego. Rozgrzaliśmy się tutaj, ale podczas czekania na wejście już wystygłem, więc w pierwszej rundzie chciałem się trochę rozgrzać. A doły, doły zawsze biję. Przeciwnik wyższy ode mnie był, więc nie próbowałem go na początku sięgnąć w głowę, więc cały czas bi- biłem doły, ale to robię zawsze po prostu.
Byłeś mocnym faworytem tego pojedynku, gdzieś wszyscy stawiali na ciebie, ale to jest e, dodatkowa presja chyba też, czy nie, czy na tobie to nie robi wrażenia?
Yy, to znaczy raz robi, raz nie robi. Ogólnie nie, nie lubię być faworytem, wolę jak jestem, jestem niby przez bukmacherów skazywany na porażkę, wtedy lepiej walczę. Jakoś mi lepiej idzie wtedy.
Powiedz, co było największym problemem e, w starciu z rywalem?
O Jezu, szczerze mówiąc, to nie wiem.
Bo robienie wagi pewnie, tak?
Nie, dzięki Adrianowi Kralakowi byliśmy ostatnio na weselu, porozmawialiśmy sobie, więc wagę zrobiłem bez żadnego problemu, jak nigdy jeszcze. Więc to nie był problem, a nie zdążyłem naprawdę poczuć walki, żeby stwierdzić, czy jakiś to problem jest. Więc szybko poszło i...
To inaczej, czego się obawiałeś, powiedzmy, jeśli chodzi o rywala?
Eee, szczerze mówiąc, to chciałem uważać tylko na kolana. Powyższy metr dziewięćdziesiąt mają, ma metr osiemdziesiąt, więc spodziewałem się tych kolan. Ale to z doświadczenia, bo zawsze biję się z wyższymi, więc tylko jak się zbliża, miałem zamiar, tylko jak się zbliży, to razu chciałem łapać i sędzia raz rozdzielał.
Można powiedzieć, że Mrągowo odczarowany.
Tak, w końcu. Nie Mrągowo, tylko Fen odczar- odczarowany, bo było dwa zero, teraz jest w końcu, walki były takie jak, no nie wiem, ten kto oglądał to wie, w którą stronę powinny pójść, no ale w końcu jest jeden wygrana dla mnie, więc ja się bardzo cieszę.
Kolejny raz, e, kiedy zawalczysz teraz? Kiedy możemy się spodziewać ciebie?
Oj, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc to nie wiem, żadnych propozycji nie było.
Skoro jest taka forma.
No forma jest, bo ja jestem w formie od lutego. Byłem na mistrzostwach dwa razy, jedną walkę zrobiłem w czerwcu, teraz kolejną, także naprawdę jestem w gazie. Więc nie wiem, zobaczymy.
Rywal protestował na koniec, ale chyba trzeba było to przerwać, bo groziło ciężkim nokautem.
O, oj, nie, nie wiem czy słusznie, bo przy tym pierwszym liczeniu to mi się wydawało, że jakoś się potknął i się przewrócił, ale te drugie to już było wiadomo, że to, że jak sędzia by puścił, to byłoby naprawdę, mogłoby być źle z rywalem, więc dobrze przerwane, moim zdaniem, no nie wiem.
Co ty mierzysz w ogóle w tej chwili? Co jest twoim celem takim, jeśli chodzi o najbliższy, powiedzmy, rok, tak? Do końca roku, gdzieś dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Oj, nie mam pojęcia, do końca roku to chcę odpocząć. Bo jestem cały rok w gazie, teraz sobie idę do kibiców, wbijamy po piwku Bo już długo tego nie próbowałem, tej, tego pysznego napoju.
Doping było słychać bardzo mocno.
Tak, ale było mało ludzi, mało ludzi, ponieważ termin się zmienił z, sobo- z soboty na piątek, w sobotę byłoby na pewno dwa razy więcej, byłoby jeszcze głośniej, ale i tak dziękuję bardzo wszystkim tym, co przyjechali, bo było ich słychać, jak zawsze zresztą.
To podziękowania komu ewentualnie?
O, chciałbym bardzo podziękować, podziękowania należą się trzem osobom naj, najbardziej. Trenerowi, za to, że mnie trenował, trenował, za to, że mi udostępnił klub, bo ja, te, ja teraz trenowałem średnio, bo na grupie byłem kilka razy, ponieważ miałem z kim dziećmi, dzieci zostawać, czasami chodziłem sam robić trening o dwudziestej drugiej. Wtedy kolejne podziękowania należą się mojemu przyjacielowi Mariuszowi Piersie, ponieważ jak byłem czasami sam, to przychodził, albo ze mną pogadał po prostu, popierdzielił głupoty, bo lepiej szło, albo mnie przetarczował, albo zrobił ze mną trening. A największe podziękowania należą się mojej teściowej, ponieważ jak nie miałem z kim zostawić dzieci, to dzwoniłem do niej, ona przyjeżdżała, siedziała dwie godziny z dziećmi, ja jechałem na trening, wracałem i siedziałem z dziećmi, wtedy żona wracała z pracy i jakoś to szło.
Już się baliśmy, że z teściową sparingi były.
Nie, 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 bałbym się, bałbym się, mnie zaraz poskręcała.
Wiemy, jak jest. Dziękuję bardzo.
No, a jeszcze chciałbym, chciałbym pozdrowić jeszcze y, Krzyśka Bieleckiego Żbika.
A, proszę bardzo.
Zawsze mu obiecywałem, y, że pozdrowię i teraz pozdrawiam, Krzysiu, wracaj do nas szybko.
Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel it through the night. It's a different sight, uh.